Cześć, witajcie
Cześć.
bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Małych Stacji. Dzisiaj jesteśmy na stacji w Trawnikach. Tak mi się zdaje, że to jest mała stacja, no bo nic innego to chyba nie wygląda. Tutaj mamy zegar, sklep Odido, napis, że to jest dworzec. No idziemy już na perony. Czy tak ciebie się zapytam, też uważasz, że to jest mała stacja?
Co jeszcze fajne, pierwszy raz widzę, żeby na stacji, w budynku stacji był salon fryzjerski Agnieszka.
Mhm. <laughs> Tutaj mamy ten perony 1, 2, śmietnik. Tam mamy kasy biletowe, ale wydaje mi się, że są zamknięte. Tam mamy peron pierwszy, już chyba nieużywany, stojaki na rowery. No i już kierujemy się na peron. Tutaj przechodzimy przez tory,
Warto dodać, że na tej stacji nawet zatrzymuje się pociąg dalekobieżny.
z którego teraz wysiedliśmy. Możecie zobaczyć na kanale film. No i teraz sobie takim skrócikiem przejdziemy. No i tu stąd widać budynek dworca z tyłu. Tu mamy tablicę, chyba ku pamięci kolejarzy. Tutaj zegar, napis, że to jest peron drugi, tor pierwszy, tor drugi, megafon, śmietnik i latarnia. O, jeszcze tutaj mamy rozkłady jazdy. Tutaj sieć trakcyjna pod napięciem. Dotknięcie grozi śmiercią, czyli nie dotykamy trakcji, pamiętajcie. Kierunki Lublin-Chełm. Kolejna latarnia, o, takie na trakcję. Tu jest wiata. Wyjście. No i tam zaraz już skończymy film. No, latarnia. No i przy tej wiacie możemy skończyć film. O, tam mamy taką starą wieżę kolejową, ceglaną. Nie wiem, czy to nie była jakaś wieża ciśnień, ale chyba nie. Śmietnik. No i przy tej wiacie zakończymy film, więc to by było na tyle z tego filmu, więc cześć!
Cześć.